Cześć, witam was bardzo serdecznie. Wiem, miało nie być odcinka już prawdopodobnie przed świętami, ale tą misję musiałem jeszcze nagrać, ponieważ wydaje mi się i wygląda na bardzo ciekawą. I widzę, że można tu z tymi butlami zrobić dobry rozpierdol, dosłownie. Więc jedziemy, jedna misja w jednym filmiku przed świętami, ale ekipa.
There he is.
Widzę, że będzie bardzo ciekawie. Mamy Oliwiera, to ten pan w żółtym. Tak. Mamy samych zwyczajnych. Zero snajpera ciężkiej.
Leave him alone, assholes.
Okej. Co? A to nasz kolega. Tak się traktuje kolegów, bydlaki jebane. Coś mi się wydaje, że będzie trzeba was odszczelić. Zabić strażników nie mogą zabić Oliwiera.
Can't let them put Ollie in the chopper. Run, Ollie, come on!
Pięknie, kurwa. Ojej. Broni mi nie załadowało. Boom, headshot. Boom. Ta snajpera jest po prostu zajebista. O kurwa, za wcześnie, a dostał. Boom. Nie ma go. Ktoś jeszcze mi tu wybiegnie. Kolega tu. Kolega tu, tak, kurwa. Tu kolega.
Gdzie mamy kolegę? Dobra. Nie ma pana. Gdzie Oliwier? Tu, dobra. Cudowny strzał. No chodźcie panowie. Boom. Headshot. Dobra, pan też. Boom. Tu też kolega zrobi explosion. Dobra, o kurwa, nie trafiłem. A co jest? No w ramię powinien chociaż dostać. Dobra. Dostał. Jeden. Drugi będzie zaraz tu. Do mnie panowie strzelacie.
I'll steal the boat.
Dokładnie, kurwa mać. Gdzie uciekasz, bydlaku?
Over here!
Jeb, kurwa. Szacun, gdzie Oliwier? No wypływaj. Bul, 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 bul. Gdzie on jest? Gdzie on jest, Oliwier?
Thanks for saving me. Hey, nice tats, man.
Zajebiście. Człowieku, jedź, jedź, kurwa, spadaj stąd, a nie.
Let's get out of here!
Dajcie mi działo, ja ich rozpierdolę wszystkich w pizdu.
Boat! Keep the boat straight! I'm trying! Faster!
Dobra.
Getting away!
Ktoś jeszcze nas będzie atakował pewnie, tak? Bum. Bum, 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 bum. Pięknie.
Yo, truck on the bridge!
Tak jest. To jest super po prostu zabawa.
Boat!
Panowie chyba się utopią z tego, co kojarzę. Tak.
Trucks coming up on the road! Where? Wherever, shoot them!
A kurwa. Ciężko jest trafić, jak się pływa. Bardzo ciężko, ale... Kurwa mać. Lepiej się chyba strasznie rzuca.
Dobra, oberwał. Kierowcę stracili, także... Cholera, helikopter jeszcze tak. Chodź tu, kurwa.
Shit, dude, helicopter!
Bydlaku.
Chopper! You gotta be fucking kidding me!
Rozpierdolę cię. Jeb, kurwa, katapulta skurwielce. Dobrze. Wam też tu, kurwa, Eldorado chuje urządzę. Jeb, nie żyję. Tak to ja, kurwa, mogę grać. To jest zajebiste, no.
We did it. You saved me. And they're putting the screws to my dad. He was about to give them a ton of money.
Ollie, you would have been sold right into...
Dobra, trochę przewinąłem. Więc misja z Oliwierem jest chyba skończona. Mam taką nadzieję. Ponieważ...
Lisa, Daisy! I found all of them.
Oho.
Ollie!
Hey, girls! Oh, it's good to be back.
So glad you're okay.
Jeszcze przywitanie.
Oh, I'm as high as a kite and the greenhouse is on fire. <laughs>
What kind of a place is this?
Wow, this has got quite a kick. Does anyone want to have a puff before I put it out?
I'm in.
Wow.
Hey, I'll be with you in a second.
Kolesia trochę chyba przemieliła.
This place is like heaven.
Hey, Jason, when you have a sec, can you come over here? I have something to show you.
I got something to show you too. Come on.
Hey, I'm building a cross for Grant.
Pikny.
Thanks. Haven't really had time.
We have to talk.
We will. Just not now. I need to find Riley. If anything happens to that kid...
Jeszcze został nam do znalezienia Riviera.
I miss you. Okay? And you're carrying all these weapons and you have all these weird tattoos and... I'm not saying you shouldn't go rescue them. I'm just worried it's affecting you.
Lisa, don't worry. I'm taking control of my life for the first time.
I know, you're right.
That's a good thing.
We've been working really hard on that, and I have a studio job waiting for you.
Boże, ile mogą trwać te
I helped Steve.
Oh, look, I don't want to talk <laughs> about your exes right now.
rozmówki?
All right, this is my path. I've got to find it on my own.
Fakt, może czasami są za długie te dialogi, filmiki, ale jak już się rozkręci czasami akcja w misji, to jest bardzo ciekawe, bardzo fajnie w tej grze.
Okay. Okay. I get it. You're stressed out. We can do that later. I love you.
Także
Now go. Or I try and stop you again.
nie jest, jest po prostu dobrze tak ustawione. Chociaż nie byłoby źle, jakby dało się tam, dałoby się troszeczkę je przewinąć.
Aczkolwiek mogą być. Już, o, skończyliśmy misję, więc słuchajcie, będę się z wami chyba żegnał. Teraz wam życzę już naprawdę przed świętami ostatni raz wesołych, spokojnych, radosnych świąt z rodziną. Trzymajcie się. Ja postaram się nagrać po świętach dla was jak najwięcej.
Willis, that you?
I zeroed in on your friend Keith Ramsey.
Teraz też z innych gier, też jak macie jakieś gry do zaproponowania, piszcie
A hitman who works for a Hoyt purchased him. He's usually at the bar in the shanty town.
What's the guy's name?
do mnie w komentarzach, oceniajcie, lajkujcie i co tam jeszcze można.
So his name is Buck, and he likes to
Trzymajcie się.